Zadanie dwudzieste szóste. Odcinek A B i D E są równoległe. A B, D E, zgadza się. Długość odcinków A B i D E są odpowiednio równe dwadzieścia i czterdzieści. To też mamy na rysunku. Pole trójkąta D E C, czyli tego małego, jest równe pięć. Oblicz pole trapezu A B D E. A B D E. No dobrze, ewidentnie będą, będziemy chcieli tutaj skorzystać z podobieństwa trójkątów, więc pewnie trzeba będzie policzyć skalę. No to skala będzie jaka? Mamy te długości boków od sobie odpowiadających. Tutaj jest dwadzieścia w dużym i jest cztery w małym. Skoro tak, no to podobieństwo dużego do małego to jest jak dwadzieścia do czterech, no to jest równe pięć. Skala podobieństwa K, załóżmy, jest równa pięć. No i teraz my wiemy też, że jeżeli mamy podobieństwo w tych jednostkach płaskich, czyli jednostkach długości boków, to możemy też policzyć podobieństwo pól tych figur poprzez podniesienie skali podobieństwa do kwadratu. Czyli k kwadrat to jest dwadzieścia pięć. Jeżeli by to była figura przestrzenna, jakiś tam, no w sumie nieważne, jakaś figura przestrzenna i chcielibyśmy policzyć skalę podobieństwa ich objętości, to byśmy policzyli k do potęgi trzeciej i wtedy by było sto dwadzieścia pięć. To zawsze możemy wyliczyć. Tak samo jakbyśmy mieli od razu podane, podaną skalę podobieństwa a, pól, na przykład by była sto, no to wiemy, że skala podobieństwa długości boków jest równa dziesięć, no bo pierwiastek drugiego stopnia ze stu to dziesięć. I to zawsze możemy i w jedną, i w drugą stronę z tym lecieć. Skoro tak, to znaczy, że pole dużego trójkąta A B C jest dwadzieścia pięć razy większe od pola tego trójkąta małego D E C. Czyli można napisać, że pole A B C to się równa dwadzieścia pięć, czyli skala podobieństwa, razy pole małego. Czyli pole tego A B C to się równa sto dwadzieścia pięć centymetrów kwadratowych. No i teraz pole trapezu A B E D, którego mamy policzyć, tak, pole, no to jest pole dużego trójkąta, zabrać pole małego trójkąta. Możemy to jak najbardziej w ten sposób policzyć. Wtedy, wtedy nie mówimy, nie musimy się bawić tutaj w wysokość i tak dalej i w liczenie tego ze zwykłego wzoru na pole trapezu. Czyli tak, od pola dużego trójkąta, czyli sto dwadzieścia pięć, tak, odejmujemy pole małego trójkąta i otrzymujemy sto dwadzieścia centymetrów kwadratowych, czyli pole trapezu A B D E. I to tyle. Także w sumie troszkę dziwne, że to zadanie jest aż, aż za trzy punkty, można powiedzieć, bo niektóre za jeden w tej maturze były dużo trudniejsze. Także ciekawe.